Otóż wracamy do tematu, czym jest grzech przeciwko Duchowi Świętemu. Mamy trzy główne teksty mówiące o tym, tej sytuacji, kiedy Pan mówi, że no właśnie, co mówi, to przeczytajmy z pierwszego tekstu Łukasza dwanaście dziesięć. Każdemu, kto mówi jakieś słowo przeciw Synowi Człowieczemu, będzie przebaczone, lecz temu, kto bluźni przeciw Duchowi Świętemu, nie będzie przebaczone. I w Ewangelii Łukasza w zasadzie kontekst niewiele nam mówi na ten temat, ale ta główna myśl jest zawarta jako taka trzecia relacja, trzeci świadek, bo mamy trzy relacje. Jest to najkrótsza relacja. I teraz jak rozumieć to, że można powiedzieć coś przeciwko Chrystusowi, bo Syn Człowieczy to, to jest oczywiście Pan nasz Jeszu, na ziemi był człowiekiem i on to bardzo często podkreślał. Jak rozumieć to, że można coś powiedzieć przeciwko Niemu, ale jeśli ktoś powie coś przeciwko Duchowi Świętemu, to będzie to już poważny, poważny grzech. Na szczęście inne miejsca, gdzie o tym jest wzmianka, mówią nam dużo więcej. Dlatego możemy bez trudu zrozumieć, o co chodzi. Na przykład sprawozdanie Marka, trzeci rozdział, dwudziesty pierwszy, dwudziesty drugi werset mówi: Gdy to posłyszeli jego bliscy, wybrali się, żeby go powstrzymać. Mówiono bowiem, odszedł od zmysłów. Natomiast uczeni w piśmie, którzy przyszli z Jerozolimy, mówili, ma Belzebuba i przez władcę złych duchów wyrzuca złe duchy. To jest właśnie kontekst tego, co za chwilę Pan powie, tej samej myśli, która jest w Ewangelii Łukasza. Mamy więc taką sytuację, że część ludzi mówi źle jakby o samym naszym Panu, o człowieku, że zwariował po prostu. Ale inni mówią, że wprawdzie wypędza on demony, ale dlatego, że ma demona, silniejszego po prostu od innych. I są to więc dwa rodzaje oskarżeń. Atak na Pana naszego jako człowieka i atak na e, dowody działania Boga, bo Duch Święty udziela tylko swoim sługom tej mocy, znaczy Bóg udziela Ducha Świętego tylko swoim sługom. I dlatego dalej w sprawozdaniu Marka czytamy, dwudziesty ósmy i do trzydziestego wersetu tego samego trzeciego rozdziału. Zaprawdę powiadam wam, wszystkie grzechy i bluźnierstwa, których by się ludzie dopuścili, będą im odpuszczone. Kto by jednak bluźnił przeciw Duchowi Świętemu, nigdy nie otrzyma odpuszczenia, lecz winien jest grzechu wiecznego. Mówili bowiem, ma ducha nieczystego.
Tak więc ewangeli- ewangelista Marek sam tłumaczy, o co Panu chodzi, gdyż na koniec mówi, uzasadnia, mówili bowiem ma ducha nieczystego, a więc dlatego on to powiedział, że Ducha Świętego nazywali duchem nieczystym, czyli brudnym, bo Duch Święty jest czysty. Słowo święty znaczy wydzielony do czystości. A oni odwrotnie, czyli białe nazywali czarnym, czarne nazywali białym. Było to działanie z ich strony jak najbardziej świadome. Sprawozdanie Marka potwierdzone jest przez ewangelistę Mateusza, który także dostarcza nam więcej szczegółów. Czytamy tam w dwunastym rozdziale, wersety dwadzieścia dwa do dwudziestu czterech. Wówczas przyprowadzono mu opętanego, który był niewidomy i niemy. Uzdrowił go, także niemy mógł mówić i widzieć. A wszystkie tłumy pełne były podziwu i mówiły, czyż nie jest to syn Dawida? Lecz faryzeusze, słysząc to, mówili, on tylko przez Belzebuba, władcę złych duchów, wyrzuca złe duchy. A więc mamy taką, dokładnie ta sama sytuacja, prawda? Znowu część osób nawet podziwia Pana naszego i zaczyna już dobrze myśleć, znaczy zaczyna łączyć syn Dawida, a więc potomek Dawida, król zapowiedziany, Mesjasz, który ma przyjść. I w tym momencie wkraczają faryzeusze, którzy chcą to zneutralizować, chcą sprawić, żeby ci ludzie nie wierzyli w Pana naszego i puszczają oszczerstwo. Oszczerstwo wymierzone w widzialny dowód działania Boga przez Ducha. Dalej czytamy dwadzieścia osiem do trzydziestu trzech. Lecz jeśli ja mocą Ducha Bożego wyrzucam złe duchy, to istotnie przyszło do was Królestwo Boże. Albo jak może ktoś wejść do domu mocarza i sprzęt mu zagrabić, jeśli mocarza wpierw nie zwiąże i dopiero wtedy dom jego ograbi. Kto nie jest ze mną, jest przeciwko mnie i kto nie zbiera ze mną, rozprasza. Dlatego powiadam wam, każdy grzech i bluźnierstwo będą odpuszczone ludziom, ale bluźnierstwo przeciwko Duchowi nie będzie odpuszczone. Jeśli ktoś powie słowo przeciw Synowi Człowieczemu, będzie mu odpuszczone, lecz jeśli powie przeciw Duchowi Świętemu, nie będzie mu odpuszczone ani w tym wieku, ani w przyszłym. Albo uznajcie, że drzewo jest dobre, wtedy i jego owoc jest dobry, albo uznajcie, że drzewo jest złe, wtedy i owoc jego jest zły, bo z owocu poznaje się drzewo. <clears throat> Tak więc Pan nasz dalej tłumaczy, że żeby pokonać demona, to on musi być silniejszy. I w tym, no oczywiście faryzeusze twierdzą, że dlatego wypędza demony, bo władca demonów jest w nim. Ale Pan mówi, że on jeszcze silniejszy, że tego władcę demonów nazywa mocarzem, którego on ograbia. Jest w stanie go pokonać.
No i wtedy mówi właśnie do nich, że jeśli nie są z nim, to rozpraszają, a więc szkodzą. I tak rzeczywiście robią. I na koniec więc mówi, w jaki sposób poznać, że on jednak nie wypędza demony siłą władcy demonów, tylko Duchem Bożym. W jaki sposób to poznać? Pan nasz mówi. Uznajcie, że drzewo jest dobre. Wtedy i jego owoc jest dobry. Albo uznajcie, że drzewo jest złe. Wtedy owoc jego jest zły, bo z owocu poznaje się drzewo. Jeśli Pan nasz ma dobre owoce, czyni dobro cały czas i nic, nic złego, no to niech uznają na tej podstawie. Na tej samej podstawie zresztą rozpoznajemy religię fałszywą, fałszywych proroków, że nie wydają tych dobrych owoców. Tak więc kwestionowanie działania Ducha Świętego, jak ja nazywam tchnienia Świętego, bo to jest dokładniejsze sformułowanie, kwestionowanie, że to pochodzi od Boga, było działaniem przeciwko Bogu, bo to było w najwyższym stopniu zaprzeczenie Bogu. Bóg daje najwyższy dowód, czyli cudowne działanie Ducha, a oni bezczelnie mówią, że to jest działanie szatana, można by tak powiedzieć. Czy faryzeusze wiedzieli, że to jest Duch Boży? Tak. Wiemy to z Ewangelii Jana, trzeci rozdział, pierwszy, drugi werset. Tam Nikodem, który jest faryzeuszem, przychodzi i mówi: wiemy, że, przysz- że pochodzisz od Boga, nikt bowiem nie mógłby czynić takich cudów, gdyby nie pochodził właśnie od Boga. Taki jest mniej więcej sens. Ja to z pamięci teraz mówię. Tak więc faryzeusze wiedzieli i świadomie działali przeciwko Bogu, działając, jak gdyby neutralizując Jego ducha. Mówiąc, że działanie Boga to jest działanie szatana. Tak więc był to, był to grzech, grzech przeciwko duchowi był grzechem przeciwko właśnie <clears throat> oczywistym dowodom działania Ducha Świętego. Tak więc było, zawsze było bardzo ryzykowne kwestionowanie tego, czy dana rzecz, czy dana osoba kieruje się Duchem Bożym. Jest to o tyle trudne, że Pan nas przepowiedział czasy, kiedy rzeczywiście ludzie będą czynić cuda. I nawet będą się powoływać, że robią to w imieniu Chrystusa. A mimo to Pan powie, nigdy was nie znałem. Są zapowiedzi, które mówią, że mocą rzeczywiście szatana będą czynione cuda. Są takie wersety. Ale zawsze wtedy należy spojrzeć na owoce organizacji lub osoby, która to robi. Po owocach zawsze poznamy. Jeżeli towarzyszy temu zło, nienawiść, agresja do stosunku do innych osób, to nie pochodzi to od Boga i rzeczywiście nie jest to Duch Święty. Tak więc Pan nam powiedział także na przyszłość, po czym poznać, że w przyszłości to będą rzeczywiście nie od Boga duch, tylko będzie duch od złego szatana. Natomiast jest oddzielnym problemem to, że oprócz ludzi, którzy jawnie, jak faryzeusze, którzy już wtedy byli przedstawicielami Babilonu Wielkiego, Wielkiej Nierządnicy, oni jawnie wyparli się Boga, wypierając się Jego działalności Jego ducha, to później jeszcze pojawiła się druga grupa ludzi, która zakosztowała ducha, uwierzyła w Pana naszego Jeszu, przyjęła zanurzenie w imieniu Jeszu, nawet gorliwie działała. I w pewnym momencie mówią dość, chcę rozrywki tego świata, chcę zabawy, chcę pieniędzy, chcę korzystać z tego świata, nie chcę cierpieć, nie chcę być prześladowany. I odwrócili się od Pana, odwrócili się od Ducha i poszli w grzech. To jest druga grupa. I o takich ludziach czytamy w liście do Hebrajczyków, szósty rozdział od czterech do sześciu, że niemożliwe jest bowiem tych, którzy raz zostali oświeceni, a nawet zakosztowali daru niebieskiego i stali się uczestnikami Ducha Świętego, zakosztowali również wspaniałości Słowa Bożego i mocy przyszłego wieku, a odpadli, odnowić ku nawróceniu. Czyli niemożliwe jest, żeby tych ludzi przywrócić do nawrócenia. Dlaczego? Bo zgrzeszyli przeciwko Duchowi Świętemu. Bo zaparli się nawet tego ducha, którego otrzymali sami. A w drugim liście Piotra, drugi rozdział, dwudziesty, dwudziesty pierwszy werset czytamy: jeżeli bowiem uciekając, uciekają od zgnilizny świata przez poznanie Pana i Zbawcy, Jeszu Pomazańca, a potem oddając się jej ponownie zostają pokonani, to koniec ich jest gorszy od początku. Lepiej bowiem byłoby im nie znać drogi sprawiedliwości, aniżeli poznawszy ją odwrócić się od podanego im świętego przykazania. No to jest właśnie ta, ta druga grupa ludzi, która poznała prawdę, dostała pewną miarę Ducha Świętego, chociażby wiarę w Pana naszego Jeszu, bo żeby uwierzyć w Pana naszego Jeszu, trzeba dostać, to jest dar, to jest dar Ducha, po prostu nie każdy jest tego godzien. A potem odeszli od Pana i to jest właśnie ta sytuacja, kiedy zgrzeszyli przeciwko Duchowi Świętemu.
Tak więc sam grzech taki cielesny, jaki najczęściej ludzie popełniają, nie jest grzechem przeciwko Duchowi Świętemu, dopóki nie jest robiony z rozmysłem, czyli nie chcę już Boga, nie chcę Chrystusa, oddaję się grzechowi. To, to wtedy zapieramy się Ducha Świętego i działamy przeciwko Niemu. Rzeczywiście obrażamy Go, no i grzeszymy wtedy poważnie. I dla takich osób, jak podaje Pismo, nie ma już możliwości powrotu. Tak więc każdy grzech może zostać wybaczony, dopóki nie jest wymierzony przeciwko świętemu tchnieniu. Grzechem śmiertelnym jest wyparcie się tchnienia świętego przez działanie przeciwko niemu lub odrzucenie go i świadome wybranie grzesznego życia. Jeśli jest więcej pytań do tego tematu, zachęcam pod filmem je zadawać. Jeśli to będzie możliwe, jeśli Pan pozwoli, Bóg pozwoli, to postaram się odpowiedzieć. Zapraszam do kolejnego odcinka.